Witam w nowym poradniku Step by Step. W tym odcinku przedstawię Wam krok po kroku procedurę zmiany pory roku w najnowszym wydaniu symulatora MaSzyna. Przechodzimy do głównego folderu symulatora. Następnie otwieramy plik eu07.ini. Do edycji polecam edytor Notepad. Odszukujemy parametr MoveLight. Wpis ten odpowiada za porę roku. 0 oznacza synchronizację z kalendarzem systemowym. W dniu nagrania tego poradnika jest zima kalendarzowa. Pozostawiając cyfrę 0, taką samą porę roku będziemy mieli w symulatorze MaSzyna. W celu zmiany pory roku na inną, należy zmienić parametr MoveLight wpisując numer dnia w roku, na przykład 222. To znaczy, że jest to 222 dzień roku kalendarzowego, w tym przypadku 9 sierpień. Zapisujemy zmiany w edytorze. Tym sposobem zmieniliśmy zimę w lato. Uwaga! Przedstawiona wcześniej procedura zmiany pory roku w pliku eu07.ini działa w sceneriach nieposiadających niezależny parametr MoveLight. Możemy to sprawdzić w pliku scen danej scenerii. Pliki scen znajdują się w folderze Scenery. Natomiast gdy sceneria posiada parametr MoveLight, zmiana pory roku jest możliwa dopiero po edycji owego parametru w samej scenerii. Zapisujemy zmiany i uruchamiamy ponownie symulator.
W tym odcinku to już wszystko, dziękuję za uwagę.